Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus przechodził, ruszyli za nim dwaj niewidomi, którzy wołali głośno: Ulituj się nad nami, synu Dawida. Gdy wszedł do domu, niewidomi przystąpili do niego, a Jezus ich zapytał: Wierzycie, że mogę to uczynić? Oni odpowiedzieli mu: Tak, Panie. Wtedy dotknął ich oczu, mówiąc: Według wiary waszej niech wam się stanie. I otworzyły się ich oczy, a Jezus surowo im przykazał: Uważajcie, niech się nikt o tym nie dowie. Oni jednak, skoro tylko wyszli, roznieśli wieść o nim po całej tamtejszej okolicy. Oto słowo Pańskie.
Przyjdź, Duchu Światłości, abyśmy z radością czekali na narodzenie Chrystusa i na Jego przyjście w chwale. Przyjdź przez Maryję, która razem z Jezusem Chrystusem otwiera oczy niewidomych, abyśmy również i my przejrzeli, oglądali światłość. Maria, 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 la shalachenu himato. Temat główny dzisiejszych tekstów liturgii Słowa Bożego to zobaczyć światłość, mieć otwarte oczy, być uzdrowionym ze ślepoty. W pierwszym czytaniu są takie słowa: a oczy niewidomych wolne od mroku i od ciemności będą widziały. Chodzi nie tylko o tych, którzy są niewidomi według ciała. Rzeczywiście są pozbawieni oglądania tego świata, oglądania ludzi.
Ale to, że nie widzą, jest cierpieniem na pewno dla nich, bo przecież możemy oczami oglądać ten świat, który stworzony przez Boga jest bardzo piękny. Możemy patrzeć na naszych bliźnich, na ich twarz, na ich oczy, wpatrywać się w to, co widzimy i mówić Bogu, że chwalimy Ciebie za to, co widzimy. Mrok ten również zewnętrzny, boimy się go, tych ciemności, które czasem są wielkie, kiedy szczególnie nie ma światła. Mamy wtedy lęk, bo chcemy światłości, tej duchowej przede wszystkim, wiekuistej, która nas uwolni od mroków i ciemności duchowych. I również fragment z Psalmu 27. Pan moim światłem i zbawieniem moim. Czyli też tutaj jest podkreślone to, że On jest moim światłem, który wyzwoli mnie z ciemności, zbawieniem, który uwolni mnie i uchroni od potępienia. I jeszcze wierzę, że będę oglądał dobra Pana w krainie żyjących. Wiara w oglądanie Pana i Jego dóbr. W krainie żyjących, czyli krainie światłości, w krainie widzących, oglądających sercem swojego Boga. I właśnie Ewangelia, w której jest ukazana też moc Chrystusa, Jego miłość, która czyni cuda. Dwaj niewidomi, nie znamy ich imion, nie wiemy skąd pochodzili, czy mieli jakieś rodziny, czy byli niewidomymi od urodzenia, czy może stało się jakieś kalectwo, może pod wpływem jakiegoś wypadku albo jakiejś choroby. W każdym razie ci ludzie, kiedy usłyszeli, że Chrystus przechodzi niedaleko nich, ruszyli za Nim. Wyobraźmy sobie scenę, biedni dwaj niewidomi ludzie, którzy trzymają się razem, żeby sobie pomóc, żeby się nie potknąć, żeby się nie przewrócić, żeby iść za Jezusem, bo usłyszeli Jego kroki. Nie widzieli Go, ale ludzie niewidomi mają bardzo wyostrzony zmysł słuchu. Wyczuwają to, co inni, tak zwani normalni ludzie, nie wyczuwają, nie słyszą. Słyszą o wiele więcej. Oni usłyszeli, że Jezus idzie. Usłyszeli szelest Jego szat i też głos Jego stóp, które uderzały o ziemię. Przechodził. Dźwięki, które docierały do nich, mówiły, że Pan jest blisko. Nie widzą Go, ale wiedzą, że jest blisko, bo Go słyszą.
Nie słyszą Jego słów jeszcze, ale słyszą, że idzie. Ci więc głośno wołali z nadzieją na wysłuchanie, na odpowiedź. Ulituj się nad nami, synu Dawida. Czyli zwróć na nas uwagę. Zatrzymaj się, bo chcemy dojść do Ciebie, bo ufamy Tobie, że jesteś synem Dawida, czyli synem Boga, Mesjaszem, naszym Zbawicielem, naszym uzdrowicielem. Wierzymy, że możesz nas uzdrowić. Ulituj się, czyli przebacz nam też to wszystko, co jest grzechem i złem. Pokutujemy słusznie za nasze grzechy, bo przecież nikt przed Tobą nie jest święty, chyba że Ty go uświęcisz. Ulituj się, przebacz, zmiłuj się, otwórz oczy ciała, ale jeszcze bardziej oczy duszy. Chcemy Ciebie oglądać, Panie. Jaki musisz być piękny, jakie piękna, piękna jest Twoja twarz, piękne Twoje oczy, piękna Twoja postawa. Nie możemy Ciebie oglądać i to nas sprawia wielki ból. To, że nie widzimy tego świata i ludzi, też z tego powodu cierpimy, ale najbardziej, że nie możemy Ciebie oglądać, a jesteś tak blisko. I zazdrościmy tym, którzy mogą wpatrywać się w Ciebie, chociaż czy są świadomi tego, że wpatrują się w swojego Boga. Wszedł do pewnego domu i wiemy, jaki to był dom, ale za nim podążali również ci niewidomi. Weszli, żeby być w domu, w domu z Jezusem. Dom Jezusa. Być w domu z Nim, jak dzieci, jak chłopcy. Przystąpili do Niego. Być może pokłonili Mu się i ucałowali Jego stopy. Tak się bardzo uniżyli. Chcieli Go dotknąć. Być może tak było właśnie. Sądzę, że tak. Przystąpili do Niego, a Jezus ich zapytał: wierzycie, że mogę to uczynić? Przecież w tym, co powiedzieli, nie było wprost prośby: Jezu, uzdrów nasze oczy. Ale Jezus wiedział, że w tym błaganiu właśnie było to pragnienie, ta intencja. Wierzycie, że mogę to uczynić? Zapytał ich. Przecież doskonale wiedział, że oni wierzą w Niego. Ale zapytał to, żeby wyrazili to także nie tylko wewnątrz, w duszy, bo wyznawanie wiary w duszy oczywiście jest najważniejsze. Sercem przyjąć wiarę w Boga, ale trzeba także ją wyznać ustami. Trzeba przyznać się do Pana Jezusa na zewnątrz. Trzeba wyznać wiarę Syna Bożego, Syna Dawida.
Czy Jezus może uzdrawiać? Czy Jezus może otwierać oczy niewidomych? Czy nadeszła już era mesjańska, era Chrystusa, era Zbawiciela, era szczęścia? Bo jest Mesjasz, jest Bóg, bo tylko On może otworzyć oczy niewidomym. A jeżeli jeszcze jakiś inny człowiek, to tylko dlatego, że ma moc Bożą i Jezus przez niego może otworzyć i otwiera oczy niewidomym. Ale sam człowiek sam siebie nigdy tego nie może uczynić. Tylko Pan Jezus. Albo właśnie, tak jak wspomniałem, wykorzysta jako narzędzie kogoś, jakiegoś swojego ucznia, apostoła, przez którego będzie czynił znaki i cuda, ale to właśnie On. Odpowiedzieli mu: tak, Panie, bardzo wyraźnie wierzymy, że możesz to uczynić. Jesteś naszym Panem. Kto mógłby inny to uczynić? Nikt nie ma takiej władzy i mocy. Pokaż, że jesteś Panem i Bogiem naszym. Pokaż wobec całego świata, kim jesteś. Otwierając nam oczy, ludzie poznają. I wielu z nich przejrzy, otworzą im się oczy serc, kiedy zobaczą oczami ciała, że otworzyłeś nam oczy, że my widzimy. Oni zobaczą duchowo. Oni przejrzą, bo teraz są zaślepieni. Uczyń ten cud, aby oni przejrzeli. Bo my już wierzymy, ale oni jeszcze nie. Mają oczy ciała, widzą, ale oczy duszy są w mroku i ciemności. Spraw, żeby przejrzeli. Oświeć ich, Panie. Według wiary waszej niech wam się stanie. Dotknął najpierw ich oczu swoimi palcami. W jednym momencie to musiało być też niezwykłe. Pan Jezus wyciąga swoje dłonie i swoimi palcami dotyka ich oczu. Czyni to na pewno bardzo delikatnie, ale jednocześnie oni czują, że Pan Jezus ich dotyka. Tego się nie spodziewali. Dotyk Jezusa. Tak cudowny, tak wspaniały, tak uzdrawiający. I Pan Jezus mówi: uzdrowię was, dotykam was, dlatego że wy wierzycie według wiary waszej. Okazuje się, <clears throat> że ich wiara była naprawdę wielka. Bo żeby działy się cuda, to nie może być mała wiara, musi być wielka wiara. Więc naprawdę mieli ci ludzie wielką wiarę. To wyszło na jaw. To było widoczne. Ludzie widzieli. Ludzie widzieli, że oni mają wiarę.
Niech wam się stanie. To wam się stanie, o co prosicie, bo wierzycie. I otworzyły się ich oczy od razu. Wiara, błaganie Jezusa. Jezus pyta, czy wierzą? Oni znowu potwierdzają, że tak. Jezus czyni tak, jak chcą. Otwierają się ich oczy, a były zamknięte. Bo tylko Jezus może otwierać oczy. Otwierać oczy, jak otwiera się drzwi. Jezus ma klucz do uzdrowienia ludzkich serc. Tym kluczem jest Jego miłość, a jednocześnie wiara tych, którzy idą za Nim. To jest klucz. Miłość Jezusa i wiara uczniów. Jezus tutaj wydaje się trochę też być surowy, kiedy i rzeczywiście taki jest, kiedy surowo im przekazał, żeby uważajcie, nikomu nic nie mówcie. Czyli to był nakaz. Teraz o tym nie mówcie, ale kiedy zmartwychwstanę, będziecie mogli, a nawet powinniście wtedy o tym mówić, ale teraz jeszcze nie. Niestety ci ludzie nie posłuchali Pana Jezusa. Może myśleli, że Pan Jezus tak mówi, bo jest pokorny i skromny, ale my musimy rozgłosić na całą okolicę wszystko to, co uczynił dla nas. Że uczynił tak wielki cud, przecież nie możemy o tym milczeć. Chcieli dobrze, ale jednak po swojemu, po ludzku. Pan Jezus nie chciał tej chwały ludzkiej, tej reklamy. Na pewno im to wybaczył, bo jako miłosierny Zbawiciel wybacza to, że ludzie czasami chcą dobrze, ale tak przedobrzają i niestety nie robią to, co On chce. Nie czynią tego dobra, które On chce. Czynią dobro, które oni chcą. Niestety nie zawsze to wychodzi dobrze. Niestety tutaj jest sprzeciwianie się woli Pana Jezusa. Trzeba zawsze czynić, kiedy On chce. Jeżeli Chrystus mówi, że trzeba milczeć, to trzeba milczeć. Jeżeli Chrystus mówi mówić, to trzeba mówić. Jeżeli Chrystus mówi działać, to działać. Jeżeli Chrystus mówi, żeby teraz nic nie czynić, to nic nie wolno czynić. Zawsze dokładnie to, co mówi Pan Jezus, trzeba nam czynić, bo On dokładnie mówi, wyraźnie. Więc wtedy, jak zrobimy inaczej, niestety obrażamy Go i sprzeciwiamy się. Jeżeli nawet tak się stanie, to zaraz powinniśmy to naprawić, przeprosić, żałować i czynić to, co On powiedział, co powiedział nasz Pan. Więc teraz niech będzie może w tym czasie Adwentu więcej skupienia i milczenia. Wiadomo, były też rekolekcje, kiedy też było dużo rozmów, takiego dużo dzielenia się, bycia razem i wiadomo też dużo modlitw wymawianych na głos, śpiewów, śpiewy. Śpiewaliśmy też wiele pieśni uwielbienia. To wszystko było dobre, potrzebne, ale może starajmy się też W dni powszednie być bardziej wyciszonymi, bardziej skupionymi. Na ile to będzie oczywiście możliwe, na ile się uda. Wiadomo, że w soboty, w niedzielę, jeżeli chodzi szczególnie o naszą wspólnotę, to też wiele się dzieje i są spotkania i posługi. To wiadomo, to wtedy trzeba właśnie wielbić Boga na głos i też rozmawiać z braćmi i siostrami, ale może też uda nam się być bardziej w tych dniach powszednich tego okresu Adwentu, bardziej słuchać, bardziej milczeć, być z Nim sam na sam. I wtedy Chrystus, widząc naszą wiarę, widząc jak Go błagamy i ufamy, powie: według wiary waszej niech wam się stanie. Amen.